Witam serdecznie drugiego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Piotr się kłania z tej strony. Początek miesiąca. Spróbujemy sobie spojrzeć e, z perspektywy euro-dolara, gdzie jesteśmy, jak wyglądamy e, i co ewentualnie e, w najbliższych nadchodzących dniach e, może się nam tutaj wydarzyć. Wygląda na to, e, że w tej chwili e, my będziemy sobie w ramach e, sobotnich takich e, krótkich spotkań, czy wiesz, że mówili jeszcze o tym. Natomiast testujemy z perspektywy miesi- wykresu miesięcznego, biorąc pod uwagę tę długą konsolidację, z którą mieliśmy do czynienia, próbę wyjścia górą, to w tej chwili testujemy pięćdziesiąt procent tej konsolidacji. Zejdźmy sobie z perspektywy euro-dolara na wykres tygodniowy. I tutaj kolejna ciekawostka, mianowicie zaczynamy wchodzić w potencjalną, czy testować potencjalną strefę popytową z perspektywy wykresu tygodniowego, jak widać. Problemem oczywiście z perspektywy handlujących na wzrost wartości na euro było poddanie, było poddanie poziomów w okolicach jedenaście dwadzieścia pięć, jedenaście pięćdziesiąt. A dwa tygodnie temu, przepraszam, trzy tygodnie temu kolejna próba zejścia, retest i w zeszłym tygodniu, jeśli można tak powiedzieć, kwestia, kwestia dobicia. Oczywiście ta kwestia popytowa, o której mówimy tutaj w kombinacji e, początku czy połowy maja e, dwa tysiące siedemnastego roku, wynika również z kwestii górnego cienia, czyli ostatniego miejsca z perspektywy wykresu tygodniowego, ostatniego miejsca e, słabości w tym wypadku. Tak jak mówię, dolne ograniczenie tego potencjalnego popytu znajduje się, e, znajduje się e, w dość interesującym miejscu w okolicach jeden, jeden zero osiem i wydaje się, wydaje się, że e, te poziomy będą w zasięgu sprzedających. Natomiast za chwilę będzie to widać fajnie z perspektywy wykresu dziennego. Bardzo mocno bym uważał na próbę ganiania się tutaj z rynkiem. Anyway, z perspektywy wykresu tygodniowego to, na co warto zwrócić uwagę, biorąc pod uwagę to, że jesteśmy w ramach logicznego miejsca, gdzie ten teoretycznie popyt może wystąpić, To taka, taka ciekawostka też będzie lepiej widoczna z perspektywy, z perspektywy wykresu dziennego, bo tam więcej tego typu, tego typu układów mieliśmy, ale za każdym razem, kiedy w tym roku mieliśmy jakieś niższe zamknięcie, no, inaczej, jak mieliśmy najniższe zamknięcie, czy to na dziennym, czy to na tygodniowym, no to mieliśmy taką, no chciałoby się powiedzieć, naturalną realizację, realizację zysków. Tak było dwa tygodnie temu. Dwa tygodnie temu mieliśmy najniższe w tym roku zamknięcie, po czym kolejny tydzień był pro, prowzrostowy. Podobnie było tutaj w końcówce lipca. Tu był przynajmniej początek, bo później zamknięcie w kolejnym tygodniu było mniej więcej na równi, natomiast mieliśmy początek, też kwestie związane z, ze swojego rodzaju realizacją, realizacją zysków. Tak jak wspomniałem, tutaj również w końcówce kwietnia bardzo podobnie. No, najniższe zamknięcie, próba podbicia. Dlaczego o tym mówię? Dlaczego na, na to zwracam uwagę? Bo bardzo fajnie wygląda wykres dzienny. I tutaj oczywiście ja jestem daleki, daleki od tego, żeby mm, spekulować o ewentualnym, ewentualnej próbie zakupu a z perspektywy średniego terminu, bo według mnie przynajmniej te doły w okolicach jeden zero osiem z perspektywy średniego terminu osiągniemy. Natomiast to, co mnie najbardziej interesuje, to kwestia krót, krótszych horyzontów czasowych i w tym wypadku, jak popatrzymy na kwestie związane z wykresem, z wykresem dziennym, okay, zwłaszcza, zwłaszcza jak sobie spróbujemy poszukać jakiejś kwestii związanej z kanałem, to pewne rzeczy sugerują możliwość przynajmniej, przynajmniej tymczasowego, tymczasowego odbicia, odbicia na etku. I w tym wypadku z perspektywy wykresu dziennego myślę, że test, ja wiem, że to dzisiaj może się wydawać nie do końca prawdopodobne, że w miarę szybko to nastąpi, natomiast myślę, że w tym tygodniu jesteśmy w stanie przetestować górne ograniczenie zmienności, którą widzieliśmy, którą widzieliśmy w piątek. I to, co chciałbym zobaczyć z perspektywy krótkich pozycji, to domknięcie dnia wewnątrz. Okay? To mógłby być teoretycznie, teoretycznie sygnał, sygnał podażowy. A ci z Was, którzy oglądają nasze weekendowe spotkania z cyklu Czy wiesz, że jeśli pamiętacie, o czym rozmawialiśmy z perspektywy swingów, to idealnie Idealnie nam się to tutaj w ten scenariusz wpisuje, biorąc pod uwagę ten dolny swing, który był wytworzony w końcówce, w końcówce lipca, a ostatnio został złamany. W związku z czym próba retestu tych poziomów teoretycznie mogłaby mieć miejsce. W związku z tym, a jeśli chodzi o podaż, psychologiczny poziom jeden dziesięć plus, a w kierunku jeden dziesięć, jeden dziesięć pięćdziesiąt. Jeśli chodzi o popyt, nie zdziwiłbym się, gdybyśmy spróbowali z perspektywy kupujących doprowadzić do nad, próby nadbicia minimów, znalezienia płynności i próby budowania do końca tygodnia jakiegoś dolnego cienia. Być może próby, tak jak wspomniałem wcześniej, to co widzieliśmy z perspektywy wykresu tygodniowego, naturalnej realizacji zysków, która akurat tutaj w tym, w tym miejscu mogłaby mieć e, przełożenie. W piątek non-farm payrolls. Będziemy sobie do tego w tym tygodniu wracali. No i czy dolar utrzyma się poniżej jeden dziesięć na etku? Podsumowując, z perspektywy sprzedających uzbrojenie się w cierpliwość, retest jeden dziesięć, jeden dziesięć pięćdziesiąt. Z perspektywy kupujących kwestia zachowania się tutaj rynku w ramach próby poszukania płynności, czyli nadbicie zeszłotygodniowych minimów z, z szybkim odrzuceniem. Jedyne rozwiązanie w tej chwili, biorąc pod uwagę, że testujemy potencjalne miejsce propopytowe, a z dziennego taki lekko naciągane dolne ograniczenie kanału. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.